Pralki i samochody były na talony. Samochody mieli nieliczni. W latach pięćdziesiąt, pięćdziesiątych, początek, w Bydgoszczy było dziewięćdziesiąt dziewięć taksówek. Dlatego dziewięćdziesiąt dziewięć, bo nikt nie chciał trzynastki. Później, aha, i podstawowe samochody to były po niemieckie, Opel. Najczęściej Opel Olympia, najpiękniejszy z nich był Opel Kapitan, na filmach Opel Kadett, Opel Adam. A później zaczęto produkować w Warszawie. Najpierw to była Pobieda, później Warszawa. Taksówkarze otrzymywali je na talon. Potem z importu Moskwicz, Wołga, Wołgami to jeździli dostojnicy, Trabant, P siedemdziesiąt. Luksusem były Skody i Wartburgi. A pod koniec lat pięćdziesiątych, już na początku sześćdziesiątych zaczęto sprowadzać amerykańskie samochody. Fordy, Chevrolety, włoskie Fiaty, francuskie Citroeny, ale to nie każdego było stać.